Doda opowiedziala o swoich relacjach z dziećmi. Taki stosunek ma do pociech swojego partnera. Dorota Rabczewska do tej pory nie miała zbyt dużego szczęścia w miłości. Związki artystki przeważnie kończyły się bardzo szybko. Ostatnie małżeństwo z Emilem Stepniem było dla niej tragicznym w skutkach. 39-latka nabawila się depresji oraz stanów lekowych. Na szczęście udało jej się przezwyciężyć traumę. Doda od jakiegoś czasu spotyka się z Dariuszem Pachutem, pochodzącym z Malopolski ratownikiem medycznym. Mężczyzna to znany sportowiec, który w przeszłości spotykał się z Dorota Gardias. Partner Doroty jest bardzo aktywny w social mediach. Publikuje zdjęcia oraz nagrania z Rabczewska. Doda oraz jej ukochany bezsprzecznie tworzy udany związek. Para nie kryje się ze swoimi uczuciami w social mediach. Malopolski ratownik medyczny z poprzedniego związku ma dwójkę dzieci. Według doniesień, które pojawiają się w mediach, jego syn oraz córka często widują się z Rabczewska. Niedawno Doda w rozmowie z dziennikarzami Faktu wyjawiła, iż do malców nigdy nie była entuzjastycznie nastawiona. Z kolei dzieci mimo to szybko ja polubili. Dzieci mnie bardzo lubią. Paradoksalnie, wiem to od wielu lat, że wszystkie dzieci moich przyjaciółek mnie po prostu kochają. Sama tego nie rozumiem. Pytam je, dlaczego wy mnie tak kochacie, przecież wiecie, że to jest nieodwzajemnione. Ale one się z tego cieszą i jeszcze bardziej mnie kochają, powiedziała w wywiadzie Doda. Rabczewska w rozmowie z gospodarzami Pytania na śniadanie wyjawiła również, że osoby decydujące się na dziecko nie powinny ulegać presji, która narzuca społeczeństwo. Ten, kto się decyduje na dziecko, nie może ulegać presji społeczeństwa, swojej mamy, rodziny, partnera. Sama prokreacja nie jest sztuka. Sztuka jest wychowanie tego dziecka na dobrego i wartościowego człowieka, powiedziała Doda. W 7 edycji programu Love Island. Wyspa Miłości dzieje się naprawdę sporo. Na ekranie można oglądać nie tylko miłosne potyczki uczestników, ale też gwiazdy światowego formatu. Do willi zawitała bowiem niedawno Doda. Wokalistka przybyła specjalnie po to, by zaśpiewać dla Islanderów. Zrobiła niezłe show. Po koncercie Rabczewska zaprosiła Islanderów do kręgu ognia, gdzie poprowadzi wyjątkowe przeparowanie. Kolejny odcinek już jutro o 21:00 w TV4 i przez kolejne 6 tygodni od poniedziałku do piątku i w niedzielę o tej samej porze. Najnowsze odcinki 7 sezonu Love Island. Wyspa Miłości można oglądać bezpłatnie na stronie polsat.go.pl lub w aplikacji Polsat Go.